Za około piętnaście minut rozpocznie się premiera najnowszej książki pana Stanisława Michalkiewicza, Rzeczpospolita Judaszy, czyli slalom między volkslistami. Najnowsza książka pana Michalkiewicza jest to zbiór jego felietonów z początku lat dwutysięcznych, gdzie w pewien taki chronologiczny sposób opisuje, pokazuje przemiany polityczno-społeczne w Europie, na świecie i dotyka sprawy właśnie tej cztery cztery siedem. Pokazuje, jak do niej doszło i dlaczego Polska jest w takim miejscu w Europie i na świecie, jaką widzimy ją teraz.
Pan Stanisław Michalkiewicz, firma sama w sobie. Można się z nim nie zgadzać, można się zżymać, ale forma, jaką prezentuje, język, którym się posługuje, zasługują na uwagę. I nawet spory ze Stanisławem Michalkiewiczem należą do rzeczy przyjemnych. A zatem z wielką przyjemnością biorę udział w promocji nowej książki Stanisława Michalkiewicza.
Kłania się Stanisław Fischer Państwu. No i przyszedłem dzisiaj spotkać tutaj właśnie pana Stanisława. No to jest ciężko powiedzieć spotkać, bo będzie nas bardzo wiele osób, ale usłyszeć, co człowiek ma do powiedzenia. Nie tylko pan Stanisław, bo też pan Witold Gadowski tutaj jest. No, mam nadzieję na jakieś, na taki moment, w którym usłyszy się ludzi, którym zależy na Polsce. Miałem mówić tylko o panu Stanisławie, ale pan Witold też tutaj będzie. Właśnie to podejście takie, że, że mogę być w miarę pewny, <laughs> że oprócz może paru złośliwości, które się zdarzają, ale też inteligentnych i powiedzmy, że na temat, yy, mogę usłyszeć, co naprawdę myślą na temat działań ludzi. I to niezależnie od obozu. Niezależnie od tego, czy są właśnie z PiSu, czy spośród narodowców, czy z, nawet z S L D, <laughs> z całym szacunkiem, tak? No to jest coś, co daje mi taki komfort, spokój, że, że przynajmniej rozmawiam jak między dorosłymi. Nie?
Pana Stanisława poznałem w dwa tysiące trzecim roku, gdzie przyjechał do Tarnowa, promując swoją wtedy najnowszą książkę, która miała tytuł Targowica urządza się przy Napoleonie. I co ciekawe, ten tytuł ma swój taki bardzo głęboki sens, tak samo jak książki, felietony czy cała publicystyka pana Stanisława. Minęło od tego czasu piętnaście lat i rok temu zostałem wydawcą książki pana Stanisława, to jest książka Niemcy, Żydzi, Volksdeutsche. Poznając pana Stanisława tak z bliska, często przesiadując wieczorami przy, przy okazji różnych targów, wyjazdów czy spotkań, okazało się, że to nie jest taka osoba, która jest przedstawiana przez te media głównego nurtu czy te media lewicowo-liberalne. Nie, nie jest to żaden faszysta, nazista, antysemitnik czy tam, jak to jest teraz popularne określenie, weginosceptyk, tylko jest to bardzo pogodna, uśmiechnięta osoba, która uwielbia opowiadać o historii Polski, o historii świata i o przemianach gospodarczych. Myślę, że Warto, warto jest czytać publicystykę pana Stanisława i też myśleć, ponieważ pan Stanisław w swojej, w swojej publicystyce, publicystyce właśnie zmusza do myślenia.
Pana Stanisława Michalkiewicza, autora wielu tak wspaniałych książek, poznałem na studiach, na podyplomowych studiach dziennikarskich w Warszawie. Co nas zbliżyło? Chyba to, że oboje byliśmy po prawie, po skończonym prawie, on na Uniwersytecie Lubelskim, ja na Łódzkim. I chyba zainteresowanie literaturą i polityką. Mieszkaliśmy na Jelonkach, na osiedlu studenckim wzniesionym przez budowniczych Pałacu Kultury, przez Rosjan. Bardzo to były wesołe czasy, jak to czasy studenckie, no ale nie brakowało i poważnych tematów w naszych rozmowach. Chyba te poważne tematy na, tema-, na publiczne, na sprawach publicznych na, jakoś nas też, też tak zbliżyły. Potem rozstaliśmy się, ja wróciłem do Łodzi, Stanisław został w Warszawie, pracowaliśmy oboje jako, obydwoje jako dziennikarze i te kontakty nasze były raczej takie luźne. No, utrzymywaliśmy kontakt, ale nie były to kontakty częste, natomiast współpraca i takie bliższe zbliżenie nastąpiło po, po tym, jak on został wypuszczony z internowania bodajże w roku osiemdziesiątym drugim czy trzecim i ja również, bo też byłem internowany w Łodzi. I wtedy nawiązaliśmy kontakt już taki bliższy. Pomysł był taki, żeby uruchomić podziemne wydawnictwo. Uruchomiliśmy je, to było wydawnictwo Kurs. Udało nam się je prowadzić, przeprowadzić właściwie do osiemdziesiątego dziewiątego roku. Owszem, z perypetiami było parę wpadek, ale udało nam się, że tak powiem, dzieło do końca doprowadzić. Potem konkurencja wydawnictw, które powstawały, były przejmowane przez nomenklaturę dużych wydawnictw, nas wykończyła, bo nie byliśmy w stanie takiego małego wydawnictwa już uciągnąć. No i taka jest historia mojej znajomości ze Stanisławem Michalkiewiczem. Muszę powiedzieć, że znajomości, na której bardzo wiele skorzystałem, bo to bardzo mądry człowiek, wiele wiedzący i głęboko myślący. Natomiast jeśli chodzi o jego książkę najnowszą, właśnie jesteśmy tutaj przed pięć minut przed promocją jego książki, to muszę powiedzieć tak, że ja właściwie wszystkie książki Michalkiewicza to kupuję bez czy-, bez czytania, co tam wydawca o nich pisze, bo wiem, że mam tu do czynienia z bardzo solidnym warsztatem pisarskim, z bardzo głęboką, wszechstronną erudycją, ze stylem niepowtarzalnym Michalkiewicza. Często mówię, że pół Polski mówi Michalkiewiczem, a wreszcie z poczuciem humoru jego też, jak mi się wydaje, niepowtarzalnym. A przede wszystkim to, że on tę literaturę polityczną, bo on pisze o polityce oczywiście, o współczesnej polityce i współczesnej historii Polski, że on tą swoją literaturę osadza w bardzo głębokim kontekście kulturowym znawstwa kultury polskiej i polskiej literatury. I dlatego te jego książki to nie są jakieś suche komentarze polityczne, ale to można powiedzieć, że to jest dla czytelnika prawdziwa uczta literacka. I dlatego z czystym sercem, abstrahując od naszej przyjaźni, bo to tu nie ma nic do rzeczy, wszystkim Państwu polecam tę książkę, jak i inne jego książki, Bo jest to naprawdę no, rzecz wartościowa. Jak to powiedział chyba Wojciech Cejrowski, że Michalkiewicz to jest nasz skarb narodowy. W pełni podzielam tę opinię i zachęcam Państwa do lektury.
W mojej ocenie Stanisław Michalkiewicz jest na pewno autorytetem, jest naszym skarbem narodowym, jest człowiekiem, który ma wiedzę na każdy temat. Naprawdę bardzo ciężko jest czymś zaskoczyć pana Stanisława. Cóż mogę o nim więcej powiedzieć? Ja, uczeń, oceniać mistrza? No jednak nie wypada. No, można powiedzieć, że z Stanisławem Michalkiewiczem mam styczność niemalże codziennie. Nazywam się Oliver Pochwat, pracuję dla wsensie kropka p l, gdzie redaktor Michalkiewicz również działa. Razem zmieniamy Polskę. Pracuje mi się z panem redaktorem bardzo dobrze. Muszę powiedzieć, że niejedno, niejednokrotnie otworzył mi oczy na wiele spraw i też pokazał różnego rodzaju zawiłości, które rządzą światem, o których nie wiedziałem. Więc cały czas się od niego uczę. I co ważne w Stanisławie Michalkiewiczu, mimo ogromu swojej wiedzy, nie traktuje nikogo z góry, nie wywyższa się, tylko wszystkich traktuje na równi. Za to mu chwała.
Oglądałem filmy z panem Stanisławem, to co on przedstawiał na YouTubie i szczerze mówiąc najbardziej pod wrażeniem byłem jego pamięcią, znajomością dat, umiejętnością kojarzenia faktów, które są niesamowite, za to go naprawdę podziwiam. I to było przyjemnością dzisiaj się spotkać. Żałuję, że nie miałem okazji usiąść z nim osobiście, porozmawiać na pewne tematy, które mnie interesowały, no ale może kiedyś przyjdzie taki dzień. Także wszystkiego najlepszego panu życzę i naprawdę to jest wspaniała praca, którą pan wykonuje. Bardzo pana cenimy.
Wielokrotnie zadaję sobie pytanie, czy uczeń może oceniać mistrza. Z racji wykonywanego zawodu dostałem do recenzji najnowszą książkę pana Stanisława Michalkiewicza Rzeczpospolita Judaszy, czyli slalom między volkslistami. Pełną recenzję tej książki możecie znaleźć Państwo na stronie wsensie kropka p l. Cóż mogę powiedzieć? Niepodważalny styl, niepodważalne wnioski i od razu, gdy otwiera się pierwszą stronę, trzy, cztery zdania i już wiesz, że napisał to Stanisław Michalkiewicz. Nikt inny, nikt nie ma tego, nikt nie ma tego stylu, nikt nie ma tej wiedzy, co właśnie redaktor Michalkiewicz. Książkę czyta się bardzo szybko. No i czekam przede wszystkim na drugi tom książki pana Stanisława Michalkiewicza. Wiele osób może powiedzieć, że książka, którą napisał pan Stanisław Michalkiewicz, jest kontrowersyjna. Niektórzy mogą powiedzieć, że nie wnosi nic, nic nowego. W przypadku redaktora Michalkiewicza jest pewna prawidłowość, że to, co mówi pan redaktor Michalkiewicz, broni się same i z czasem staje się prawdą. Wszystko, co powiedział pan Stanisław Michalkiewicz, Spełniło się i spełnia się. Więc cóż mogę dalej powiedzieć? Stanisław Michalkiewicz i jego publikacje bronią się same.
Pan Stanisław Michalkiewicz niewątpliwie jest postacią wybitną. Dla pokolenia szczególnie, myślę, młodego, ale dla wszystkich ludzi żyjących obecnie w realiach trzeciej Rzeczpospolitej. Mówi o sprawach, o których nie możemy usłyszeć w innych miejscach. Otwiera oczy na wiele, wiele kwestii, które na co dzień raczej nie rzucają się zbytnio w oczy. Z mojej osobistej perspektywy mogę powiedzieć, że dzięki postaciom właśnie takim, taki, takim jak pan Stanisław Michalkiewicz, Janusz Korwin-Mikke, Witold Gadowski, Marian Miszalski, możemy się wiele nauczyć o historii, również o sprawach bieżących, co na pewno stanowi niebagatelną wiedzę, niebagatelny taki kapitał dla przyszłego budowania Polski i też dla nas jako Polaków, ale również jako ludzi, ponieważ będąc świadomym człowiekiem, możemy być również świadomym obywatelem świata, co myślę, że na pewno jest wartościowe dla wszystkich.
Stanisław Michalkiewicz no niewątpliwie wybitnym dziennikarzem jest, wielkim publicystą, odkrywa to, co zakryte, mówi jak jest i to jest genialna taka wartość redaktora Stanisława Michalkiewicza. Nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś przedmiotowo, ale dla mnie oczywiście redaktor Stanisław Michalkiewicz jest swoistego rodzaju guru dziennikarstwa, guru publicystyki, guru, guru przede wszystkim prawdy i dziennikarstwa. Czerpię od niego bardzo dużo wzorców i jestem dumny, że jako taki młody adept już gdzieś telewizja w Realu dwadzieścia cztery może współpracować z szanownym redaktorem Stanisławem Michalkiewiczem, który po prostu um, mówi to, co mainstreamowi nie jest um, po drodze i naprawdę serdecznie wszystkich zapraszam do kupowania także najnowszej książki redaktora Stanisława Michalkiewicza, która po prostu odkrywa zakryte, mówi o tym, czego nie usłyszycie w mainstreamowych mediach, to, co jest niewygodne dla wszystkich, tak? I to nieistotne, czy rządzi Platforma, S L D, Komuchy, czy jacyś jakieś inne lewactwo, czy pseudoprawica, tylko Stanisław Michalkiewicz po prostu zwyczajnie mówi jak jest, mówi prawdę, przedstawia tą prawdę, czasem w swoim takim specyficznym, żartobliwym tonie, co także jest takie fajne i atrakcyjne, jeżeli chodzi o redaktora Stanisława Michalkiewicza. Smutne tylko, że tak mało takich właśnie redaktorów, dziennikarzy nam zostało, ale miejmy nadzieję, że w internecie, no bo w internecie cały czas bardzo mocno przebywamy, jest to tak zwany piąty obieg w mojej opinii, przebijemy się przez ten lewicowy bełkot w sieci, jak podkreślam w każdym odcinku w Realu dwadzieścia cztery. Wielki szacunek, szanowny panie Stasiu, sto lat, pisz nam bardzo długo, pracuj z nami, bo to dla nas ogromny zaszczyt i dziękuję Ci serdecznie za to wszystko, co robisz nie tyle dla nas, ale co dla Polski. Dziękuję serdecznie.
Muszę przyznać, że pana Stanisława Michalkiewicza śledzę no, nie, stosunkowo od nie, niedawna, aczkolwiek nie trzeba było długo i wnikliwie się przyglądać, żeby mnie to zainteresowało. Przyszedłem dzisiaj, bo chciałem przeczytać najnowszą książkę pana Stanisława Michalkiewicza. Prawda przyciąga, bogaty język literacki, nienaganne poczucie humoru, cała osobowość pana Stanisława, po prostu taka petarda, a przy okazji polska petarda, więc jak dla mnie coś idealnego, czego poszukuję i yy, co przyciąga, to jest właśnie pan Stanisław Michalkiewicz.
No jest przesympatyczny. Dobrze się go słucha, ma dużo wiadomości i przede ja go świetnie słucham z mężem. Codziennie zasiadamy przed ekranem, włączamy pana Michalkiewicza i słuchamy, co ma do powiedzenia. No i dużo się dowiadujemy. Takich rzeczy zaskakujących nawet, bo nie mam styczności tak z polską prasą, z polską telewizją. Mieszkam daleko stąd i po prostu to jest takie moje okno na świat. Okno na Polskę właściwie. Tak, zresztą mąż z, z Kanady zatelefonował, dał mi znać wiadomość, że jest spotkanie z panem Michalkiewiczem i, Michalkiewiczem i z panem Gadowskim. Oczywiście nie mogłam. Odłożyłam wszystko i przyszłam.
Pan Stanisław Michalkiewicz charakteryzuje się wieloma zaletami, ale chyba największą według mnie jest to, że potrafi o sprawach bardzo trudnych, bardzo poważnych mówić w sposób pełny erudycji, jak również w sposób humorystyczny. To jest niezwykła cecha, która charakteryzuje ludzi o wielkim umyśle, dużej lotności oraz y, dużej niezwykłości.
Stanisław Michalkiewicz prywatnie jest osobą przede wszystkim bardzo e, punktualną. <laughs> Mi się to czasami e, niestety e, z tym mam akurat problem i pan Stanisław zawsze jak się umawiamy na jakąś konkretną godzinę jest piętnaście minut albo i nawet pół godziny wcześniej, to jest naprawdę e, niesamowite ta punktualność, taka właśnie precyzja w tym wszystkim. E, pan Stanisław prywatnie, tak? Prywatnie w mojej opinii jest bardzo fajnym gościem, zawsze e, anegdoty sypiące się wręcz z rękawa pana, pana Stanisława nas rozbawiają. Już nie mówię na ilu spotkaniach byliśmy różnych wieczornych, kiedy praktycznie śmiałem się do rozpuku, ale serdecznie polecam rozmowę z redaktorem Stanisławem Michalkiewiczem, <laughs> ponieważ jest to niezapomniane przeżycie w każdym stanie.
Mój mąż, jeżeli chce mnie zatrzymać przed telewizorem dłużej niż trzy sekundy, mówi mi, że właśnie znalazł felieton Stanisława Michalkiewicza. Wtedy idę i siedzę ile trzeba. Mogę siedzieć godzinę. Jeżeli ogląda film, nie ma mnie tam. A jego wdzięczne powiedzenia, które na pewno wszyscy podziwiają, wypowiada nawet moja teściowa, którą niełatwo jest kupić. Pozdrawiam. Naprawdę jest fajna.
Najnowsza książka najbardziej kontrowersyjnego prawicowego publicysty. Stanisław Michalkiewicz.
W każdej mojej książce jest porcja jadu, tak w każdym razie mówią nieprzyjaciele rodzaju ludzkiego, a w ostatniej książce jest ta porcja jeszcze większa, dlatego że książka jest grubsza.
Rzeczpospolita judaszy, czyli slalom między volkslistami. Wydawnictwo Kapital. Patronat medialny. W sensie kropka p l.
Polecam. Stanisław Michalkiewicz.